Witam wszystkich bardzo serdecznie. To, co stało się wczoraj, bardzo mocno mnie dotknęło i aż do teraz nie jestem w stanie uwierzyć, że naprawdę doszło do tak smutnego wydarzenia. Strona Wbijam, która została założona na przełomie dwa tysiące siódmego dwa tysiące ósmego roku, wczoraj, czyli dwudziestego ósmego czerwca, ogłosiła zamknięcie i zakończenie dalszego tłumaczenia anime. Autor oficjalnie na swojej stronie zamieścił oświadczenie o tym, co spowodowało, iż postanowił podjąć tak radykalną i smutną dla niego, jak i dla nas decyzję. Pozwolę sobie przeczytać jego oświadczenie, by nieco przybliżyć sytuację osobom, które nie za bardzo kojarzą całą tą sprawę. W związku ze zmieniającym się prawem, a także naciskami na zamknięcie strony, w dniu dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku projekt Twoja Mała Japonia ostatecznie dobiega do mety. Była to dla mnie bardzo trudna decyzja, jednakże nie mogłaby być inna. Walczyłem o istnienie strony już od dobrych kilkunastu miesięcy, podczas których musiałem dwukrotnie przenosić serwer, a także wiele razy reuploadować usuwane regularnie z serwerów pliki. Jest to ponad moje siły i zdrowie. Coraz więcej serii anime jest oficjalnie dostępnych po polsku, stąd istnienie Twoja Mała Japonia traci na znaczeniu. Jest też C D A czy inne strony fanowskie, gdzie można kontynuować oglądanie swoich ulubionych tytułów. W polskim fandomie funkcjonuje wielu wspaniałych i zaangażowanych fansuberów. Każda osoba, którą zaraziłem moją pasją do japońskiej kultury, jest dla mnie powodem do dumy. Dziękuję wszystkim, którzy przez te lata wspierali stronę i się na niej udzielali. Życzę wam, drodzy użytkownicy, wszystkiego dobrego i wielu niezapomnianych chwil z anime. Czuję się spełniony i odchodzę, niczego nie żałując. Pozdrawiam i powodzenia wszystkim. Jutro udostępnię wszystkie napisy mojego autorstwa do pobrania i dowolnego wykorzystania. Na niektórych grupkach widziałem pewne teorie i spekulacje. Jedna z nich mówiła, jakby to właśnie skarbówka, która zainteresowała się ową stroną, przyczyniła się do jej zamknięcia. Niby ma to mieć jakiś związek z witryną strony, o której autor sam wspominał, że co chwila musiał ją zmieniać, aczkolwiek nie chcę siać dezinformacji, dlatego przedstawiam to jako tylko jedną z ewentualności. Są też osoby, które uważają, że winowajcami są inni tłumacze, których celem było zniszczyć stronę Wbijam, jednak ja osobiście nigdzie nie znalazłem żadnego konkretnego dowodu na to, więc jeżeli wy macie jakiś, to podzielcie się tym w komentarzach. I dlaczego to jest dla mnie aż tak ważne? Czemu, gdy to zobaczyłem, postanowiłem nagrać ten krótki film? Otóż dla mnie ta strona była tak naprawdę początkiem wkręcania się w świat anime. To na niej oglądałem Black Clover, My Hero Academia, The God of High School, czy nawet aktualnie wychodzące serie jak Oshi no Ko. I z pewnością tylko dla mnie ta strona była furtką do świata tego. Ba, wiele osób pod postami o zamkniętym Wbijam pisze właśnie, że dla nich ta strona miała też charakter pamiątkowy. I ja sam nie mam pojęcia tak naprawdę, co spowodowało upadek tych witryn.
Ale jedno jest pewne, jest to koniec wbijam, jak i Twoja mała Japonia. I miejmy nadzieję, że tylko na tych stronach się to skończy, bo oglądanie anime w Polsce byłoby dużo cięższe, gdyby nie powstawały strony pokroju Frixysubs, Wbijam czy Oglądam Anime. I niby autor coś tam mówi o C D A, ale ja zauważyłem, że ostatnio właśnie ta strona bardzo mocno i rygorystycznie banuje wszystkie odcinki nowszych anime, co sprawia, że naprawdę nam jest ciężko w Polsce oglądać wychodzące serie na bieżąco. Dlatego bądźmy wdzięczni wobec tych wszystkich tłumaczy, którzy nieprzerwanie od nawet kilku lat tłumaczą dla nas wychodzące produkcje, byśmy mogli sobie je oglądać wieczorem, a dla samego autora ów stron zapalę znicza wirtualnego i wy też to zróbcie. Życzę mu naprawdę wszystkiego dobrego i chciałbym mu też sam personalnie podziękować za prawie szesnaście lat jego działalności. To tyle w tym materiale. Napiszcie w komentarzach, co uważacie o tej sytuacji i jakie są wasze odczucia po tym, co się stało. Ja już się z wami żegnam i mam nadzieję, że spotkamy się ponownie w nieco weselszej atmosferze.